Kosiarka CastelGardenn EL63, tutaj akurat jako Motec, produkowana pod różnymi firmami. Szerokość koszenia 62 cm, kosz na 150 litrów, silnik około 6,5 konia, Briggs & Stratton, bezpośrednio napędza nóż, pośrednio przez pasek i przekładnie tylne koła. 5 wysokości koszenia, 3 biegi do przodu, bieg wsteczny, hamulec połączony ze sprzęgłem, hamulec parkingowy i gaz ustawiany ręcznie, łącznie ze ssaniem. Koła stalowe z tyłu, ze przodu tworzywo sztuczne, dętkowe, łatwe w obsłudze. Kosiarka bardzo zwrotna, skutecznie kosi trawę do około 40-50 cm wysokości nawet. Natomiast producent nie zaleca powyżej 30. Nóż załączany mechanicznie, także można delikatnie załączać, oszczędzając sprzęgło. Sprzęgło noża ma 2 lata, zostało wymienione na fabrycznie nowe. Regulowana wysokość i poziomowanie kosiska. Kosiarka wyposażona w akumulator. Można ją odpalić przy pomocy rozrusznika. Można również ją odpalać przy pomocy szarpaka. Bardzo praktyczne, szczególnie w zimie, gdy akumulator na przykład przechowujemy w domu. Tutaj niestety ślady zębów myszy, nie mające żadnego znaczenia, jeżeli chodzi o działanie kosiarki.
Po zdemontowaniu kosza, siedziska i kierownicy, dosłownie 4 śruby siedzisko, jedna śruba kierownica, kosz jest zdejmowany oczywiście bez żadnych narzędzi. Kosiarkę można zapakować do każdego samochodu, którego tył się otwiera i ma co najmniej 67 cm wysokości. Waga około 100 kg, także można włożyć ją w dwie osoby łatwo do środka albo wjechać po jakichś deskach.